Siema, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie gramy w Party Games, bo po poprzednim odcinku daliście 3 łapki w górę, dlatego kolejny odcinek jest, jeżeli po tym filmem będą 3 łapki w górę, będzie kolejny odcinek z Party Games. Z góry przepraszam, że moje lagi, ale nie wiem, coś mam z netem. O, i dobijamy 15 subów. Tego ja nie lubię, ale dobra. Słaby render distance, dlatego nic prawie nie widzę. Może go za chwilę zmienię, ale mam takie lagi, że chyba nie zmienię. Pyk, pyk. 1, 2. Nie mogę se trafić. 3. Booster tu jest. O, lecę po booster. No. Przecież w ciebie walnęłem. Booster! Ho, ho, ho. Ja to mam nagrane. Booster. No, ale booster! O! Co? Ja nic nie widzę. No. O, mam. 10. 3. Booster. Nic nie widzę. O! Jest. Jeden coins. I pierwszy znów. GG. Dobra, tu się ukryłem. Jakie? Ale lagi, jacie. Normalnie to mam 100 FPS-ów, ale teraz to coś słabo. Będę top 3 na pewno według mnie. Teraz tylko odpoczywać. Na shifcie se tu będę siedzieć, może mnie nie trafi.
O nie, za chwilę zacznie do mnie przylatywać. Będę pierwszy, dawaj. Dawaj sobie być pierwszy. Dawaj. Och. Ja cię. Oho, dobra, ale drugi, zawsze coś. Oho, parkour. Ja cię tam niczego nie widziałam. Jak zrobić, żeby nie było tak ciemno? Ja mam po angielsku, nie znam się na angielski. Drugi. Zawsze coś, ale w to jestem pierwszy. Oho, to ja lubię. Czemu to trwało tak szybko? Ja nawet nic nie zdążyłem zrobić. O nie, tego nie lubię, Vormax. Ten gościu sobie już zszedł. Dobra, będę drugi. Albo i nie. O, ja myślałem, że jest tak mało osób. O. GG, to Vormaxa jednak ogarniam. Co to teraz? Oho, wulkan. Zawsze to wygrywam, ale czy tak teraz będzie?
Drugi. Zawsze coś, ale w podium jestem pierwszy. O nie, nie lubię tego. Jakim cudem pierwszy, jak ja w to jestem taki słaby? Ja. Często. Dobra, co teraz? Koniec? Koniec. Koniec! GG. Fajna gra.